Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, w czasach I Rzeczpospolitej ponad 90% miodu szło na produkcję staropolskiego, proszę Państwa, miodu pitnego. Otóż mamy surowiec. Żeby sfermentować miód, należy go zagotować. To samo tyczy się wosku, czyli żeby wosk oczyścić, też go trzeba gotować. W związku z czym, proszę Państwa, w średniowieczu nikt tego miodu nie wyciskał, nie przygotowywał jakoś do gotowania. Gotowano to łącznie i w sprzedaży, może podejść, sfotografujemy, był tak zwany miód przaśny, albo inaczej miód hurtowy. To było sprzedawane, proszę Państwa, w beczkach plastry z miodem ubite, proszę Państwa, w beczce. I teraz jak to wyglądało to sycenie miodu. Jak się do tego zabrać? Otóż tutaj jest woda, najlepiej deszczowa albo ze studni. Do kotła lejemy, proszę Państwa, mniej więcej dwa razy tyle wody, co mamy tutaj przygotowanych, proszę Państwa, plastrów ubitych z miodem. I teraz ważną zaczynamy czynność. Bierzemy patyczek, zanurzamy, proszę Państwa, w wodzie i karbikiem zaznaczamy, proszę Państwa, poziom wody w naszej tutaj kadzi. Po czym do kadzi dosypujemy, wlewamy nasze, wrzucamy plastry z miodem. Nie bardzo to nam tu chce wypływać. Resztę zostawiamy do dalszego, proszę Państwa, sycenia. I w tej chwili wszystko to gotujemy, uważając oczywiście, żeby się nam nie przypaliło.
Brzeczka nam się już gotuje, może tu pokaż. A tu, proszę Państwa, bo na czym to, jaka jest ta różnica w tej brzeczce z miodu takiego czystego, a właśnie tak gotowanego? Otóż taki plasterek, może tu bliziutko pokaż. Plaster, proszę Państwa, oprócz miodu zawiera jeszcze pierzgę. O, tu widzimy, tu go przełamę. Ta pierzga oczywiście tu się wygotowuje do tej brzeczki. Oprócz, proszę Państwa, tej pierzgi wygotowuje się również kit pszczeli, którym ten plaster jest pokryty. No i teraz tak. Te z wierzchu sitkiem ściągamy, proszę Państwa, szumowiny. Robimy to do płóciennego, proszę Państwa, worka. Bo, proszę Państwa, ten wosk tutaj zlany i te szumowiny odzyskamy w procesie szmelcowania, czyli wygotowywania, uzyskując wosk szmelcowany, który będzie nam służył do szmelcowania, czyli smarowania różnych użytecznych nam przedmiotów. I teraz następną ważną czynnością jest ściągnięcie samej wierzchniej warstwy wytopionego, proszę Państwa, wosku. Tak, aby było, aby jak najmniej ściągnąć brzeczki. I teraz, proszę Państwa, sycenie. Czyli zanurzamy, proszę Państwa, patyczek. I teraz widzimy, tyle żeśmy mieli wody tutaj do karbika, czyli po ściągnięciu wosku zostało nam tyle miodu. Widzimy, że to jest około 1,5 raza więcej, czyli to byłby jakiś tam półtorak. A my, chcąc uzyskać trójniak, musimy dolać teraz do tej brzeczki wody, tak, żeby ta odległość tu mierzona na palec raz, proszę Państwa, dwa i tu trzy, do tego poziomu uzyskamy wtedy, proszę Państwa, trójniak. Trójniak, czyli, proszę Państwa, dwie części wody na jedną część miodu. Zanurzymy jeszcze.
No. Bardzo dobrze. I teraz to wszystko jeszcze raz zagotujemy. No więc po całym dniu warzenia miodu brzeczka nam już tu wystygła, może podejść pokażemy. Także teraz tu resztki, proszę Państwa, tego wosku tu delikatnie z brzeczki ściągamy i do naszego woreczka lnianego w celu dalszego odzyskiwania. Teraz jest bardzo ważny moment, ponieważ tą brzeczkę musimy zaszczepić drożdżami, które nam potrafią ją sfermentować, czyli do tego celu tu użyjemy sfermentowany, proszę Państwa, miód. I teraz co? Otóż, proszę Państwa, tą brzeczkę zlewano wtedy do kadzi fermentacyjnych. Kadzi oczywiście nie mogły być dębowe, nie mogły być sosnowe, używano kadzi lipowych. Natomiast ja, robiąc to w skali mikro, wleję tutaj, proszę Państwa, do balona. Fermentacja przebiega powoli w takim miodzie, więc on tu nam się nie będzie plenił. Resztę już może tu rano coś z tym zrobimy. No i teraz tak, tu balon przytykamy szmatą, żeby nam robactwa, proszę Państwa, nie nalazło i odstawiamy do fermentacji, która tu może potrwać, proszę Państwa, pół roku. Następnie na dojrzewanie tego miodu przelejemy go w jakąś taką, proszę Państwa, drewnianą beczułkę, oczywiście znowu jakąś lipową, i po 2-3 latach otrzymamy staropolski miód pitny. I tu jeszcze słowo, jeżeli ktoś na emeryturce chciałby się takiego miodu napić, to wytworzenie miodu w barci to jest około założenia pszczół 2 lata. No i tutaj, proszę Państwa, fermentacja i dojrzewania miodu następne 3, czyli <laughs> trzeba już zacząć w wieku około lat 60. To by było na tyle.